Witajcie. Dzisiaj chciałbym powiedzieć o trzecim z owoców ducha, które znajdujemy w Galacjan w 5 rozdziale, mianowicie o pokoju. Ale pamiętajmy, że ten owoc ducha, o których tu jest mowa, to są cechy, to są postawy, które Duch Święty wytwarza w nas. To nie są dzieła. O dziełach mówi Biblia w innych miejscach, że zostaliśmy powołani do tego, żeby wydawać właściwe owoce w swoim życiu. Ale tutaj jest mowa o cechach. Dlatego myślę, że jako chrześcijanie przede wszystkim powinniśmy się skoncentrować na tym, żeby chodzić w duchu, być napełnionym przez ducha, być prowadzonym przez ducha, poddany duchowi, a nie na dziełach. Bo wiecie, gdy są dzieła, ale nie ma tych cech, które Duch Święty w nas wytwarza, to jest to czysty legalizm. Ale gdy są same cechy bez dzieł, to jest hipokryzja. Dlatego tak ważne jest to, żebyśmy byli napełnieni Duchem. I wtedy On przez swoją pracę w nas będzie wytwarzał te dzieła. To się będzie działo. Te owoce będą widoczne w naszym życiu. Ale pamiętajmy, że to jest Boże dzieło w nas. Sami z siebie nie jesteśmy w stanie wyprodukować takich owoców, o których tu jest mowa. Chociażby ten pokój. Tutaj jest użyte słowo greckie eiren, które oznacza takie wyciszenie, spokój duszy, taka harmonia. I to jest właśnie cecha wierzącego, który chodzi w duchu, który jest przepełniony Bogiem w swoim życiu. Dlaczego? Bo Bóg nie jest Bogiem niepokoju. Bóg nie jest Bogiem paniki, jakiegoś lęku, ale On jest Bogiem pokoju, w którym pokój ma swoje źródło, jest przepełniony tym pokojem i ten pokój wylewa na nasze serca. Zobaczcie Nowy Testament. 16 listów apostolskich rozpoczyna się z tymi słowami. Łaska wam i pokój od Boga przez Jezusa Chrystusa. Znaczy łaska i pokój, one są tak związane z sobą. Bo dzięki łasce jesteśmy zbawieni i mamy pokój. Bo tak jak Biblia wyraźnie nam mówi, chociażby w Efezjan 2,16 czy Kolosan 1,20, że grzech w naszym życiu spowodował, że w relacji między Bogiem a człowiekiem wdarła się swego rodzaju wrogość. Bo święty Bóg nie może mieć społeczności z grzechem. I nasz grzech sprawił, że staliśmy się wrogami Boga. Ale chociażby Rzymian 5,10 mówi, że dzięki temu, co Chrystus uczynił na krzyżu, pojednał nas z Bogiem. Wiecie, to jest nieprawdopodobne, bo Chrystus przez to, co uczynił na krzyżu, Zabrał ten stan wrogości, który był między nami a Bogiem z powodu grzechu. On rozprawił się ze sprawą grzechu i wprowadził na nowo tą harmonię i pokój między Bogiem a nami. Dlatego ten pokój z Bogiem, który mamy dzięki Chrystusowi, wprowadza Boży pokój w nasze życie. I to jest piękne, bo pokój z Bogiem sprawia, że możemy mieć Boży pokój w naszym codziennym życiu. I dlatego, niezależnie od tego, przed czym stajemy, jakie sytuacje są w naszym życiu, możemy mieć ten pokój. Zobaczcie, drugi list do Tesaloniczan 3,16 mówi: a sam Pan pokoju niech wam da pokój. Kiedy? Gdy wszystko będzie ok? Gdy wszystko się będzie układać? Gdy wszystko będziesz miał poukładane wzorowo w swoim życiu? Nie. Zawsze i wszędzie. Nawet w tych trudnych sytuacjach, nawet w tych przeszkodach, próbach, doświadczeniach, tak. Zawsze i wszędzie. A sam Pan pokoju niech wam da pokój zawsze i wszędzie. Pan niech będzie z wami wszystkim. Wow! Boży pokój jest niezależny od okoliczności. Dlatego nie muszę się bać. Bez względu na to, co przede mną. Nie muszę się bać, bo wiem, że Bóg jest ze mną. I ten pokój sprawia, że mogę mieć wyciszone serce, takie pełne harmonii, pokoju, bo wiem, że On jest ze mną, że Jego moc jest ze mną, że Duch Święty jest we mnie. I On wytwarza we mnie ten pokój. I ja mogę tym pokojem być przepełniony i nawet zarażać tym pokojem innych, którzy patrzą na moje życie i mówią: słuchaj, ale czy ty nie widzisz, co się wokół nas dzieje? Dlaczego ty nie panikujesz? Bo mam Boży pokój. Jego obietnice są pewne i prawdziwe. I ja ufam Mu. Gdzie to jest ciekawe, bo właśnie pięknym przykładem jest Jezus, który w Marka 4 rozdziale, gdy z uczniami wypłynęli na morze i zerwała się potężna burza i wszyscy panikowali. A Jezus co robił w tym czasie? Spał. Spał tam na łodzi, podczas gdy wszyscy byli spanikowani. No i wtedy uczniowie go budzą i: Jezu, czy ty nie widzisz, co się dzieje? My tu zaraz wszyscy potoniemy. Zobacz, jakie okoliczności. Ale Jezus miał pokój. To jest właśnie ten pokój, takie wyciszenie. Bez względu na okoliczności. Dlaczego? Bo On wiedział, że obietnice Boże są pewne i prawdziwe. I tak jak Jana 17 mówi, że nie zginie żaden z tych, których mi dałeś. I że Boży plan nie kończy się tam, na tym morzu, gdzie była ta burza, ale w Bożym planie było jeszcze dużo więcej. Dlatego ja i ty Możemy ufać Bogu, że On ma ostatnie słowo w moim życiu. Że te burze i okoliczności i sytuacje w naszym życiu to nie jest ostatnie słowo dla nas. Ale możemy Mu zaufać i w pokoju stawić czoła temu wszystkiemu, co przed nami. Bo On ma o nas staranie. Bo On na krzyżu sprawił, że pojednał nas z Bogiem i teraz Boży pokój, który został przywrócony w relacji między mną a Bogiem, wprowadza Boży pokój w nasze życie. I w tym pokoju możemy żyć. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.